I witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Makintosh, a przed wami kolejny materiał wideo z serii Super Mario Maker 2. I moi mili, dzisiaj zajmiemy się nieoczekiwanym Ninja Speedrunem, który pojawił się zaraz po nowym roku, czy też na przełomie 2020 i 2021. I znowu nikt się go nie spodziewał i znowu był raczej jednym z tych krótszych speedrunów, to znaczy nie trwał tych 6 dni, tylko trwał bodajże z 3 albo 4 dni, więc najzwyczajniej w świecie znowu Nintendo nie tyle zaspało, co znowu Nintendo w jakiś sposób nie doinformowało osoby, które były zainteresowane zagraniem w tego Ninja Speedruna w momencie, kiedy ten Ninja Speedrun po prostu trwał i był w dużym cudzysłowie na żywo. Ale mniejsza już z tym, mam nadzieję najzwyczajniej w świecie, że jesteście wypoczęci w ten weekend, ponieważ najzwyczajniej w świecie, co ja wam mogę tutaj dodać? Mogę wam dodać to, że bierzemy się ostro za tego Ninja Speedruna, a ja mam dla was jak zwykle małą porcję ogłoszeń. Zacznijmy od tego, że w dalszym ciągu czekam na podsyłane przez was poziomy, czy to stworzone przez was, czy to przez waszych znajomych, których chcecie w jakiś sposób zmobilizować do tego, żeby z szerszej publiczności najzwyczajniej w świecie prezentowali swoje twory i nie wstydzili się ich. Jeżeli macie swoje poziomy, czy też poziomy znajomych, to śmiało pozostawiajcie ich ID oraz nazwy w komentarzach pod tym materiałem wideo. Oczywiście, jeżeli nie jest to poziom stworzony przez was, tylko, tak jak już wcześniej mówiłem, przez waszego znajomego, to zaznaczcie najzwyczajniej w tym komentarzu gdzieś tam informację, że jest to poziom stworzony przez osobę X, Y albo Z. Dodatkowo, moi drodzy, jeżeli ten poziom opiera się o power up... A, przepraszam, normalnie wzięło mnie, słuchajcie, na kichanie, ale nie kichnęło. Wracając, jeżeli ten poziom, który stworzyliście, opiera się o power up Master Sworda, to najzwyczajniej w świecie również gdzieś tam zaznaczcie, że aby ukończyć ten poziom, trzeba wykorzystać właśnie Master Sworda i trzeba zamienić się w naszego szanownego Linka. I tyle by było, jeżeli chodzi o wstęp i zabieramy się, słuchajcie, za przechodzenie tejże wspaniałej rzeczy, jaką jest najnowszy Ninja Speedrun, który co prawda już nie jest na żywo, ale w dalszym ciągu możemy go ukończyć, bo jeszcze żeśmy go nie ukończyli. Goombad Best Up, czyli najlepszy spośród Goombradów, czy też Goombadów, bo ogólnie rzecz biorąc to jest też dość ciekawe, że wiecie, Nintendo ma swoje nazewnictwo, którego absolutnie się nie trzyma. I tak jak na przykład Goombrady, czyli ta inna wersja Goomb, którą widzimy w paru innych odsłonach Super Mario, pojawiła się w Super Mario Makerze 2. Wszyscy powiedzieli, o, to są Goombrady i w ogóle i w szczególe. Nie, to nie są Goombrady. To są Goombady. I wszyscy złapali się za głowę pod tytułem Nintendo znowu kombinujesz przy swoim nazewnictwie. I wtedy Nintendo wyciągnęło kolejnego asa z rękawa i powiedziało: widzicie te czerwone monety? No tak, to są red coiny z Super Mario World. Nie, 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 to nie są czerwone monety, to są różowe monety. Czekajcie, ale te monety również występują w Super Mario 3D World i 3D Landzie i w instrukcji jest napisane, że to są czerwone monety. Tak, zgadza się. No to są czerwone monety? Nie, to są różowe monety. Nie widzicie, że są czerwone, więc są różowe? Nintendo. Klasyczne Nintendo, trzeba by było powiedzieć, to znaczy zmienianie zdania co 15 minut, a potem mówienie: ojej, nie wiedzieliśmy, że to kogoś może wprowadzić w konfuzję. Ta, oczywiście, że nie. W każdym bądź razie najlepszy spośród Goombradów, tak można dość ładnie przetłumaczyć tą nazwę tego poziomu, który zresztą stworzony jest w stylu Super Mario World. Musisz pokonać wszystkie Goombrady, aby ukończyć ten poziom. Użyj czerwonego Yoshiego oraz Fire Koopa Clown Carta, czyli tego ognistego Clown Carta, aby zyskać przewagę i w jakiś sposób pozbyć się tych wszystkich niemilców jak najszybciej jest to tylko możliwe. Dziękujemy za granie w Super Mario Makera 2 w tym roku. To ostatnie zdanie jest całkowicie tak bardzo wyrwane z kontekstu i tak bardzo nie pasuje do tej całej reszty, że najzwyczajniej w świecie aż tutaj przyczepię się do jeszcze jednej ciekawej rzeczy, którą nie wiem, czy zauważyliście, ale jest to rzecz, która wskazuje na to, że Nintendo sztucznie wprowadziło pewne ograniczenia i osoby, które już stworzyły romhacki do Super Mario Makera 2, przepraszam, mody do Super Mario Makera 2, ponieważ mody do Super Mario Makera 2 istnieją z tego względu, że no powiedzmy sobie szczerze, to było do przewidzenia najzwyczajniej w świecie. Nie mówi się o tym tak głośno, ponieważ Nintendo bardzo mocno stara się, aby nie mówić o tym głośno, ale moi drodzy, Jest to rzecz, którą również znaleziono w kodzie Super Mario Makera 2. Spójrzcie uważnie, ile znaków mamy użytych tutaj w opisie tego Ninja Speedruna. I teraz wyobraźcie sobie, że wy tworząc poziom, każdy z nas tworząc poziom, każda osoba, która tworzyła poziom do Super Mario Makera, ma tylko możliwość bodajże wpisania 72 znaków. Zobaczcie, ile więcej znaków jest tutaj w opisie tego poziomu. Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że Ninja Speedrun jest zwykłym poziomem, który jest w zwyczajny sposób, znajduje się w naszym szanownym CurseNecie, ale nie można do niego w normalny sposób się dostać, tylko trzeba się do niego dostać przez Ninja Speedruna, z tego względu, że ma ukryty tag, czyli Ninja Speedrun, który sprawia, że w głównej wyszukiwarce tego poziomu nie zobaczymy. Przy okazji ukryty jest również seed tego poziomu i co najśmieszniejsze z tego wszystkiego, w dalszym ciągu ten poziom korzysta z tych samych rzeczy, które znajdują się w bazie danych CurseNeta, czyli dokładnie z tych samych klas, które wyznaczają, ile, słuchajcie, macie miejsca na wpisanie opisu swojego poziomu. Tylko dlaczego ten opis jest dłuższy od tego naszego? Ano z tego prostego względu, że z racji tego, że Nintendo wie, ile tych Ninja Speedrunów zaplanowało, mogło sobie wyznaczyć te dodatkowe paręnaście kilobitów na to, żeby powiększyć wpis. Rozumiecie, o co tutaj chodzi? Tutaj różnica pomiędzy poziomem, który wy stworzycie z 72 znakami w opisie, a tym, co znajdziemy w Ninja Speedrunach, polega na tym, że Nintendo ma możliwość tworzenia opisów większych o kilkanaście kilobitów. I to jest dość zabawne, dlaczego to nie jest udostępnione nam, jako graczom. Najprawdopodobniej dlatego, że Nintendo jest Nintendo i Nintendo, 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 więc najzwyczajniej w świecie taki jest tego, słuchajcie, nie tyle efekt, co w jakiś sposób jest to ograniczenie, sztuczne ograniczenie stworzone przez Nintendo po to, aby móc tutaj nie tyle wymusić na graczach, że o, słuchaj graczu, nie możesz tutaj zrobić jakiejś konkretnej rzeczy, tylko musisz najzwyczajniej w świecie w troszeczkę inny sposób do tego wszystkiego podejść, bo jesteś ograniczony w jakiś sposób właśnie tym jesteś ograniczony, że najzwyczajniej w świecie nie możesz jakiejś konkretnej rzeczy zrobić z tego prostego względu, że no No powiedzmy sobie tak wprost, po prostu nie chcemy jako Nintendo dawać ci takiej możliwości, żebyś jako gracz miał dodatkowe, wiecie, rzeczy do ogarnięcia i w ogóle i w szczególe, żebyś w jakiś sposób mógł tutaj dodatkowo ulepszyć swoje poziomy. Musisz się zmieścić w tym, co dla ciebie przygotowaliśmy, w tym twardym, można by było powiedzieć, w tym twardym, no nie chciałem, żeby to się tak stało, ale spoko, w tym twardym i sztywnym, obszarze, którym musisz się wpisać, ta ilość znaków jest tylko taka, nie inna i najzwyczajniej w świecie dealuj z tym. Wydaje mi się, że to jest najbardziej tutaj opcja, która jest możliwa, albo po prostu Nintendo nie przewidziało, że gracze będą chcieli tak rozwlekle opisywać swoje poziomy. Jasne, niektórzy powiedzą, że no z jednej strony to jest zabezpieczenie właśnie przed tym, żeby gracze nie kombinowali, nie wymyślali jakichś rzeczy związanych właśnie z tworzeniem swoich poziomów, że bardziej niż tworzeniem poziomów gracze zajmą się najzwyczajniej w świecie zajmą się tworzeniem rozległych opisów swoich poziomów. I powiem wam szczerze, że poniekąd to rozumiem, dlaczego ten sztywny, no jak on się nazywa, ten sztywny limit został stworzony, ale z drugiej strony nie można tego było w jakiś inny sposób najzwyczajniej w świecie stworzyć i nie można tego było w jakiś ładny sposób tutaj rozwiązać, żeby wiecie, żeby najzwyczajniej w świecie to jakoś ładnie wyglądało i żeby, wiecie, żeby gracze też poczuli się w jakiś sposób docenieni w ogóle i w szczególe, a nie tylko i wyłącznie tutaj zmuszanie graczy do tego, aby w jakiś sposób no, musieli się dostosować do tego. Dało się to w jakiś inny sposób, oczywiście, że zrobić, ale Nintendo znane jest z tego, że przeważnie nie widzi tego prostego rozwiązania, tylko kombinuje dookoła. Tak samo, moi drodzy, było ze sklepami właśnie e-shopami. Dlaczego został zamknięty e-shop dla Wii, a w dalszym ciągu e-shop dla Wii U istnieje i dla na przykład 3DS-a? Ano z tego prostego względu, że Nintendo nigdy nie poświęcało uwagi na infrastrukturę sieciową. I ogólnie rzecz biorąc, infrastruktura sieciowa według Nintendo, co wielokrotnie było powtarzane i nawet świętej pamięci Satoru Iwata o tym mówił, wyglądała w taki sposób. Słuchajcie, my potrzebujemy stworzyć tą, no jak ona się nazywa? Potrzebujemy stworzyć infrastrukturę sieciową. Zatrudnijmy jakichś kolesi, którzy będą to dla nas najzwyczajniej w świecie tutaj mogli to zrobić, tak? No i wszystko fajnie, wszystko pięknie, ale jak sobie pomyślicie, że infrastruktura sieciowa została stworzona na zasadzie słuchajcie, wiecie jak wygląda PlayStation Gro, czy po... Halo, co tu się właśnie stało? Gro, czy wiecie, w jaki sposób wygląda infrastruktura PlayStation Network, jak wygląda mniej więcej PlayStation Network? No tak, wiemy jak to wygląda. Dlaczego nam to mówicie? Dobra, to zróbcie coś takiego samego. Macie na to tydzień. Okej, mamy problem, szefie, jak my mamy to zrobić w tydzień? Nie wiem jak, zróbcie to. Spoko, spróbujemy to zrobić w tydzień, ale nie oczekujcie jakichś cudów na kiju i w ogóle i w szczególe. Możemy to zrobić, ale to nie będzie takie... Nieważne, zróbcie to, to ma działać. No i tak to powstało. No i tak jak możecie zauważyć, PlayStation Network najzwyczajniej w świecie tutaj wykorzystam jako po prostu taką odnośnię, bo do tego również się Nintendo odnosiło podczas tworzenia swojej własnej infrastruktury sieciowej. Otóż PlayStation Network, moi drodzy, no wszyscy wiemy, że PlayStation Network jest taki sam dla Playa trójki, dla PlayStation Vita, dla PSP i w ogóle i w szczególe, prawda? A jak się sprawa ma, jeżeli chodzi o Nintendo Network, czy jakkolwiek byśmy tego nie nazwali? Ano sprawa ma się w taki sposób, moi drodzy, że najzwyczajniej w świecie nie ma się wcale. Bo Nintendo Network, czytajcie ten nasz wspaniały Czytajcie, ta nasza wspaniała sieć od Nintendo, te e-shopy i w ogóle i w szczególe. Nie wiem, co tu się dzieje, ale naprawdę to nie jest fajne. W każdym bądź razie te e-shopy wszystkie, które mamy w sieci Nintendo, każdy z tych e-shopów tak naprawdę, każdy sobie rzepkę skrobie i nie oszukujmy się, Nintendo nigdy nie potrafiło zrobić jednego spójnego e-shopa. I dlatego został zamknięty e-shop od Nintendo Wii z tego prostego powodu, moi drodzy, że najzwyczajniej w świecie nie było to już opłacalne, bo mamy konsolę Nintendo, wiecie, Wii U i w ogóle i w szczególe. Za chwilę pojawi się jeszcze nowsza konsola od nas, więc dlaczego mielibyśmy utrzymywać infrastrukturę sieciową czegoś, co najzwyczajniej w świecie nie tyle, że nie będzie już używane przez nikogo, co w jakiś sposób można by było powiedzieć, nie ma już na to popytu, tak? No i tu się pojawia właśnie problem, ponieważ z racji tego, że Nintendo w taki, a nie inny sposób podchodzi do również własności intelektualnej, no to pojawił się problem z tym, moi drodzy, że najzwyczajniej w świecie co się stało z tymi graczami, którzy mieli jakieś gry w eShopie wykupione na Nintendo Wii. Otóż stracili do nich dostęp. I to jest cały ten problem, że z racji tego, że ta infrastruktura sieciowa Nintendo jest tak bardzo, ale to bardzo fractured, czyli nie jest spójna, tylko jest bardzo mocno rozbita, no to z tego prostego względu właśnie tego typu dziwne cuda się dzieją. Tak samo, no z tego powodu mamy nie tyle błędy, co gra online czy to w Splatoonie, czy to najzwyczajniej w świecie w Super Mario Makerze 2, nie zawsze była i do tej pory nie zawsze jest taka, jaka być powinna. Z tego prostego względu, że no nie oszukujmy się, Nintendo nigdy nie miało dobrej infrastruktury sieciowej i jeszcze dużo wody w Wiśle, wydaje mi się, że najzwyczajniej w świecie upłynie, nim Nintendo będzie miało dobrą infrastrukturę sieciową. I Może nawet nie doczekamy tego przy okazji Nintendo Switcha. Może doczekamy tego dopiero przy premierze następnej konsoli od Nintendo. Może wtedy rzeczywiście Nintendo się uda tutaj w jakiś sposób ogarnąć infrastrukturę sieciową. Ale też w to powątpiewam z tego prostego względu, że najzwyczajniej w świecie Nintendo nie jest znane z tego, tak jak już mówiłem, żeby być prokonsument. Nintendo jest bardzo mocno zapatrzone w siebie i to się zmieniało za czasów świętej pamięci Satoru Iwaty, ale Satoru Iwata odszedł i Nintendo znowu wróciło do tych niefajnych rzeczy, z których było znane wcześniej. Znowu zamiast się otwierać na graczy, znowu się przed nimi najzwyczajniej w świecie zamyka. I to można zobaczyć po tym, że po pierwsze parę dni temu, w momencie kiedy ja to nagrywam, zostały zdelistowane i usunięte połowa rzeczy, które znajdowała się w sklepie DSi, czyli na Nintendo DS, które można było również zdobyć i zakupić spod, słuchajcie, Nintendo 3DS-a, czy też 2DS-a, czyli po prostu tej 3DS Family, tak? Czyli można było sobie po prostu kupić gry cyfrowo w sklepie, w e-shopie specjalnie do tego spreparowanym, kolejnym e-shopie dodajmy, żeby móc grać w jakieś tam pomniejsze gry. A to jakieś fajne gry, remastery, czy też gry, które wyszły tylko i wyłącznie na Game Boya zwykłego, nie na kolor, tylko na zwykłego Game Boya. I teraz dostały nie tyle remaster, co swoją odświeżoną wersję w pełnym kolorze, albo coś w tym stylu. W dalszym ciągu w tej swojej 8-bitowej wersji, ale już troszeczkę lepiej wyglądające, bardziej przypominające gry z NES-a niźli z pierwszego Game Boya. I połowa tych gier i aplikacji została po prostu usunięta z dnia na dzień. Macie kupioną tą aplikację, czy też grę, nie macie już do niej dostępu, pomimo że w dalszym ciągu macie dostęp do e-shopa. I to jest właśnie ta niefajna strona Nintendo. Druga sprawa. Tak jak za czasów Satoru Iwaty Nintendo w dalszym ciągu krzywo patrzyło na to, że ludzie tworzą fanowskie gry z postaciami, czy też z własnością intelektualną Nintendo, ale Satoru Iwata mówił o tym, świętej pamięci Satoru Iwata mówił o tym, że to są bardzo fajne pochlebstwa dla Nintendo, że ktoś wykorzystuje tą postać, żeby stworzyć coś innego. Będziemy się temu przyglądać, ale jeżeli się okaże, że za bardzo ingerowane jest tutaj w kod źródłowy gry, albo kod źródłowy gry jest wykorzystany w jakiś sposób, żeby stworzyć tą produkcję, no to będziemy musieli interweniować. Ale za czasów Satoru Iwaty powstało dość dużo fanowskich gier, które wykorzystywały postacie z Nintendo, czy też postacie należące do Nintendo, bardziej powinienem powiedzieć, i nie było aż tak dużego problemu. Jasne, jakieś były usuwane, jakieś znikały z internetu, żeby za jakiś czas się pojawić z inną postacią, ale wszyscy wiedzieli, że początkowo miał być na przykład postać główną miała być Mario albo Luigi i tak dalej, i tak dalej. Teraz ostatnio naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo gier z Game Jolta zostało usuniętych i to nie takich gierek stworzonych przez domorosłych graczy, tylko na przykład projekty, które powstawały już 2-3 lata, które wcześniej Nintendo odwróciło wzrok, kiedy jeszcze żył Satoru Iwata, odwróciło wzrok i powiedziało: róbcie co macie robić, my udajemy, że was nie widzimy, i wszyscy się cieszyli z tego, bo za chwilę miał powstać jakaś gra, która najzwyczajniej w świecie była grą z Mario, ale nie była oficjalną grą od Nintendo. I była jeszcze dodatkowo darmowa. I teraz nagle za te projekty Nintendo się znowu wzięło. Mówię, Nintendo nie jest prokonsumenckie i pamiętajcie o tym za każdym razem, kiedy przyjdzie was, że tak powiem, chęć na bronienie Nintendo przed innymi konsolowcami albo pecetowcami. Pamiętajcie o tym, że Nintendo nie jest w 100% prokonsumenckie i tak naprawdę żadna z tych firm, czy to Sony, czy to Microsoft, czy to najzwyczajniej w świecie właśnie Nintendo, żadna z tych firm nie jest prokonsument, bo gdyby te wszystkie firmy były w 100% prokonsument, to faktycznie te firmy by w pewnym momencie zbankrutowały, ponieważ konsumenci chcą jedno, ale firma musi w dalszym ciągu zarabiać. Jasne, podejście prokonsument pod tytułem popsuła ci się nowa konsola Xbox Series X, czy też Xbox Series S. Napisz do nas, my ci na pewno pomożemy. To jest fajne podejście prokonsumenckie, ale jest to wliczone w to, że ileś egzemplarzy tej nowej konsoli będzie uszkodzona. Tak samo Nintendo. Wyszedł Nintendo Switch, jeżeli konsola była uszkodzona fabrycznie, no to przyślij do nas, wyślemy do ciebie na twój koszt kuriera, kurier przyjdzie, odbierze, jeżeli się okaże, że rzeczywiście to jest wada fabryczna tej konsoli albo fabrycznie została uszkodzona, no to my za wszystko zapłacimy i jeszcze damy ci nową konsolę. Ale Nintendo to jest takie Apple w świecie właśnie konsol i twórców gier komputerowych i konsolowych. Mogę tutaj śmiało powiedzieć. Z tego prostego względu, że spotkałem się z paroma przypadkami, że najzwyczajniej w świecie fabrycznie Nintendo Switch był uszkodzony.
Został odesłany do Nintendo w celu sprawdzenia i w ogóle i w szczególe. I tutaj albo sklep, w którym to kupiliśmy w Polsce, weźmie to na klatę i da nam nową konsolę, albo stwierdzi, że nie możemy ci dać nowej konsoli, bo my też będziemy na tym stratni. Wyślemy ją do Nintendo, niech oni sprawdzą i oni się wypowiedzą. Nintendo sprawdzi w ogóle. Nie, to zostało uszkodzone w transporcie, prawdopodobnie źle zostało to przewiezione ze sklepu do domu. Ups, sorry, niestety nie możemy ci wymienić na nową konsolę. I tak bardzo często się dzieje, jeżeli chodzi o konsolę od Nintendo. Fabryczne uszkodzenie 3DS-a, gdzie wypadała ta górna klapka. No, prawdopodobnie za mocno otwieraliście tą klapkę, szanowni gracze. Dryfująca gałka w Nintendo Switchu w lewym Joy-Conie. Nikomu to chyba nie przeszkadza, prawda? Niedorobiony krzyżak w Pro Controllerze do Nintendo Switcha. No, ale możecie otworzyć właśnie Pro Controllera bez jakiegoś utraty gwarancji i możecie sobie to sami chałupniczo naprawić, prawda? Jesteśmy tacy wspaniałomyśli, szanowni gracze. No nie, nie do końca, bo wspaniałomyślność byłaby taka, gdybym powiedział: ej, słuchaj Nintendo, no krzyżak jak naciskam w prawo, to przy okazji naciska mi się w dół na krzyżaku od Pro Controllera i zróbcie coś z tym. No dobrze, zbadamy i w ogóle i w szczególe, a to jest wada fabryczna, wymienimy ci na inny model właśnie Pro Controllera, gdzie tej wady fabrycznej nie ma, na model drugi właśnie Pro Controllera albo coś w tym stylu. Do dnia dzisiejszego nie ma Pro Controllera model drugi, gdzie ta wada fabryczna byłaby po prostu naprawiona. I co ciekawe, nie wszystkie Pro Controllery posiadają tą wadę fabryczną, bo to zależy tak naprawdę od tego, jak odlana jest gumka znajdująca się pod właśnie krzyżakiem. Także kontrola jakości i Seal of Quality, jeżeli chodzi o ten Seal of Quality of Nintendo, to niektórzy mówią, że to jest śmiech na sali i w pewien sposób można się z tym w jakiś sposób zgodzić. W każdym bądź razie, co ja wam mogę powiedzieć o tym Ninja Speedrunie? Udało nam się wykręcić czas złoty, więc nie był to jakoś specjalnie trudny speedrun. Dodatkowo speedrun, który bardziej polegał na tym, żeby znaleźć jak najszybszą i najefektywniejszą metodę zabijania przeciwników. Powiem wam, że patrząc na to, że jest to ostatni Ninja Speedrun z roku 2020, to wydaje mi się, że on był zrobiony takim rzutem na taśmę pod tytułem: o kurde, ten rok był taki do dupy. Dajmy graczom jeszcze jeden Ninja Speedrun. Dobra, słuchajcie, ludzie, którzy robią Ninja Speedruny, chop chop, musicie wymyślić jeszcze jeden speedrun na koniec roku. Macie na to tydzień.
O, ciesz kręcę. Mamy zrobić Ninja Speedrun w tydzień, szefie, ale my przeważnie robimy miesiąc taki jeden poziom, z racji tego, że jeszcze go musimy przetestować i w ogóle i w szczególe, czy nie ma w nim jakichś błędów. Macie tydzień. Ale tydzień to znaczy do kiedy? Od wczoraj macie tydzień, nie wiedzieliście o tym, to teraz już wiecie. Mniej więcej tak czuję ten poziom. No ale da się go przejść, jest kolejnym takim przaśnym poziomem i co prawda jest jednym z dłuższych Ninja Speedrunów, ale czego się spodziewać po Ninja Speedrunie, który znowu nie skupia się na tej opcji speedrun, tylko na opcji rób coś innego i dodatkowo do tego dorzućmy fakt, że spróbuj to zrobić jak najszybciej. Powiedzmy sobie szczerze, że im dalej w las, tym więcej drzew i tym te Ninja Speedruny stają się coraz bardziej miałkie. Zobaczymy, co będzie w tym roku i zobaczymy, jaki będzie pierwszy Ninja Speedrun, jeżeli chodzi o rok 2021. I mam taką szczerą nadzieję, że będzie on o wiele, wiele lepszy od tego, co mieliśmy na końcówce roku 2020 najzwyczajniej w świecie. No i co ja wam mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że kolejny materiał wideo, jeżeli chodzi o Super Mario Makera 2, wam się podobał. Zachęcam was do pozostawienia po sobie komentarzy, ponieważ ja wasze wszystkie komentarze czytam i staram się na nie w miarę swoich możliwości odpowiadać, najczęściej po prostu odpisując wam komentarzem na komentarz, aczkolwiek zdarza mi się od czasu do czasu odnieść do waszego komentarza w którymś z kolejnych materiałów wideo z tejże serii. Ja się z wami jak na razie żegnam, dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, polecajcie swoim znajomym przyjaciołom, trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce, cześć!